Aby zanim te osoby zostaną zanurzone, abyśmy również zerknęli w Boże Słowo i odpowiedzieli sobie na pytanie, dlaczego? Dlaczego przyjmujemy chrzest? Dlaczego e, chrzcimy osoby, które e, no, są już świadome tego, co się dzieje w ich życiu? Dlaczego w taki sposób? I czy wzorujemy się na kimś, czy też sami sobie to wymyśliliśmy, czy też to jest jakaś doktryna jakiegoś tam kościoła, czy, czy grupy kościołów, czy też ma to swoje odzwierciedlenie w swoim Słowie Bożym, czy, czy jest to nasz ludzki wymysł. I odpowiadając na to pytanie, chciałbym, abyśmy zerknęli w trzeci rozdział Ewangelii według świętego Mateusza. Jest to strona tysiąc dwadzieścia dziewięć. Jest tutaj mowa o tym, jak Jan Chrzciciel chrzcił. Jest mowa o tym, że cała nadjordańska okolica przychodziła do niego, ponieważ były to osoby, które Bóg